To jest Wielki Podcast Maturalny. Twoje źródło wiedzy o maturze. Darmowe notatki do matury wysyłamy w każdy poniedziałek o godzinie dziewiętnastej. Zapisz się bezpłatnie na w w w kropka wielka powtórka maturalna kropka p l ukośnik podcast.
A dziś najważniejsze informacje o epoce renesansu. Polska nazwa renesans jest tłumaczeniem włoskiego słowa rinascita, co znaczy odrodzenie. Pojęcie to wprowadził wybitny szesnastowieczny włoski pisarz, malarz, architekt Giorgio Vasari. Chciał w ten sposób zaakcentować odrębność nowej epoki od średniowiecza. Ta odrębność miała polegać przede wszystkim na odrodzeniu idei antyku wraz z całym jego dorobkiem literackim, filozoficznym i kulturowym. Za kolebkę renesansu uważa się Włochy. Epoka trwa niejednolicie od czternastego wieku we Włoszech, w Polsce i w Europie od piętnastego wieku do przełomu szesnastego i siedemnastego wieku. Filozofia renesansu czerpie z filozofii starożytnej i średniowiecznej, ale w tym okresie popularność zyskuje Platon i jego filozofia. Renesansowy neoplatonizm odegrał ważną rolę w przewartościowaniu świata średniowiecznych koncepcji. Neoplatonizm to taka nowa koncepcja człowieka jako istoty wolnej, potężnej, która może zbliżyć się do Boga. Do głosu zaczęła dochodzić również problematyka społeczna i polityczna. Nie znaczy to, że pomijano tematykę religijną. Była ona nadal ważna, ale artysta renesansu, w przeciwieństwie do artysty średniowiecza, zwracał się do Boga indywidualnie, świadomy był swojej godności i wartości życia doczesnego. Dlatego tu kształtowała się nowa koncepcja Boga. Jest to wizerunek Boga artysty, architekta świata, a więc topos Deus Artifex. Światopogląd epoki renesansu był antropocentryczny, czyli stawiał człowieka w centrum. I tak mamy antropocentryzm, czyli zainteresowanie człowiekiem. Z języka greckiego antropos oznacza człowiek. Renesansowi artyści, myśliciele, filozofowie zaczęli analizować zagadnienia takie jak pozycja człowieka w świecie, przeżycia wewnętrzne, człowiek wobec śmierci, wobec Boga i zainteresowali się również światem, w którym żyją, a więc przyrodą, obyczajowością i kulturą.
Humanizm to nazwa ściśle związana z charakterem epoki. Z języka łacińskiego homo to człowiek, humanus ludzki. Ten prąd przynosi fascynację człowiekiem i wszystkimi sprawami związanymi z życiem ludzkim. Korzeniami humanizm tkwi w antyku. To wzorce antyczne wpłynęły na ukształtowanie się ideału renesansowego humanisty, czyli człowieka odważnego w poszukiwaniu prawdy, uniwersalnego, wszechstronnie wykształconego, społecznie zaangażowanego, oddanego ojczyźnie patriotę. Naczelnym hasłem humanistów stały się słowa rzymskiego komediopisarza Terencjusza Homo sum humani nil a me alienum esse puto, co znaczy człowiekiem jestem, nic co ludzkie nie jest mi obce. Humanizm to także wiara w potęgę rozumu ludzkiego. Głównymi składnikami światopoglądu humanistów były prądy filozoficzne wywodzące się ze starożytności, a więc epikureizm i stoicyzm. Irenizm z języka greckiego eirene oznacza pokój. To tendencja, która pojawiła się w wyniku reformacji i rozłamu w Kościele katolickim. Irenizm to dążenie do przywrócenia jedności w świecie chrześcijańskim poprzez wzajemne ustępstwa doktrynalne. Prekursorem irenizmu w Europie był Erazm z Rotterdamu, a w Polsce zwolennikiem myśli o pokoju był między innymi Andrzej Frycz Modrzewski. Reformacja to ruch religijno-społeczno-narodowy, mający na celu reformę doktryn i praktyk znajdującego się w stanie kryzysu Kościoła rzymskokatolickiego. No i jak mamy reformację, to jest i kontrreformacja. Otóż Kościół katolicki poczuł się poważnie zagrożony przez reformację i opracował strategię przeciwdziałania fali protestantyzmu. Przeprowadzono szereg reform wewnętrznych uzdrawiających sytuację katolicyzmu, ale przede wszystkim na Soborze Trydenckim wytyczono plany walki z innowiercami i wykorzystania dorobku kultury humanistycznej do celów religijnych. Kontrreformacji przewodził powołany do życia w tysiąc pięćset trzydziestym czwartym roku zakon jezuitów. Renesans, zwany inaczej odrodzeniem, przyniósł nowe w stosunku do średniowiecza widzenie antyku, człowieczeństwa, Boga i państwa. Renesansowi humaniści za ideał człowieka uważali kogoś, kto harmonijnie godzi życie duchowe i aktywność artystyczną.
Zmieniło się również nastawienie do Boga i religii. Ludzie renesansu odrzucili średniowieczny obraz stwórcy surowego, karzącego za każde potknięcie. Teraz Bóg jawi się jako przyjazny, kochający ludzi i wybaczający ojciec, który stworzył zachwycająco piękny świat. Ze względu na wielki rozwój kultury w szesnastym wieku, renesans nazywamy Złotym Wiekiem. Jest to epoka, w której pojawiły się nowe wzorce osobowe, które warte były naśladowania. I tak ziemianin, czyli szlachcic żyjący na wsi. To człowiek, który czas spędza na zarządzaniu swoim majątkiem, żyjąc przy tym w harmonii i umiarze, zgodnie z horacjańską zasadą złotego środka. Dobrze zna swoje posiadłości i mądrze nimi gospodaruje. Nie tylko dogląda prac, ale zdarza się także, że samodzielnie wykonuje co najistotniejsze prace. Nie jest zbyt dobrze wykształcony, ale jest za to cnotliwy, dba o rodzinę, ufa rozumowi i naturze, no i żyje zgodnie z cyklem pór roku, zatem wiedzie uporządkowane i spokojne życie. Kolejny wzorzec osobowy to dworzanin, czyli szlachcic żyjący na dworze. To człowiek wykształcony, który zna się na muzyce, ma nieskazitelne maniery, to taki szlachcic dbający również o mowę ojczystą, erudyta, oczytany, orientuje się w wydarzeniach kulturalnych. Oczywiście korzysta z dworskich uciech i zabaw, posiada umiejętność flirtowania z kobietami i wyróżnia się poczuciem humoru i ogładą towarzyską. Kolejny wzorzec osobowy to patriota. To człowiek, dla którego bardziej niż własne sprawy liczy się los i dobro ojczyzny. Gotów jest poświęcić dla kraju czas, majątek, a gdy to konieczne, również życie. I poeta doctus, czyli twórca renesansowy, to człowiek wszechstronnie wykształcony, uczony, zna się na kulturze i sztuce. Jego umysł wyróżnia wszechstronność. Wyróżnia się też tolerancją, otwartością i dążeniem do ciągłego rozwoju nauki i sztuki. Jeśli chodzi o tematy literatury renesansu, twórcy renesansowi poświęcali sporo uwagi życiu świeckiemu i stosunkowi człowieka do państwa. Literatura inspirowana była kulturą antyku, nawiązywała do starożytnych modeli etyki, stoicyzmu i epikureizmu.
Charakterystyczne tematy podejmowane w tej epoce to przede wszystkim Bóg. Aby przedstawić Boga, twórcy renesansowi przywoływali antyczne toposy. Stąd mamy Deus Faber, czyli budowniczy świata, Deus Artifex, czyli stwórca, i Deus Rex, czyli król. Innym charakterystycznym tematem jest oczywiście obywatel. W renesansie częsta jest refleksja o państwie, władcy, no i obowiązkach obywatela. I kolejny temat, związek człowieka z przyrodą. Tu akcentuje się antropocentryzm i harmonię między światem stworzonym a człowiekiem. Analizując teksty literackie z renesansu, szukaj w nich wszystkiego, co dotyczy człowieka. Tyle dzisiaj. Wejdź na w w w kropka wielka powtórka maturalna kropka p l i zdaj maturę bez stresu.